Cześć, witajcie, tutaj ja, DawidAvi, bądź Avi, zresztą jak wolicie. Tak, dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft w świecie rozpaczy. Tak, dzisiaj zaczynamy w jaskini, tak jak poprzednim razem skończyliśmy. Jeszcze komentarze czytałem co do poprzedniego odcinka, jak chodzi o te diamenty, bo to jest trochę, no jak widzicie. Ja to zebrałem, słuchajcie, na drugim odcinku, moim tym kilofem, który macie tutaj, żelaznym, bez żadnej jakby fortuny to się chyba nazywało? Czy szczęście, szczęście, tak, to szczęście, że więcej diamentów może mi dropić, tak? I nie rozumiem, co się stało z tym światem, że tak się dzieje, tak? <laughs> Zepsuło się coś, no ale no chyba spoko. Chociaż nie chciałem mieć tak dużo tych diamentów na początku, bo rzeczywiście ja chcę to mieć długą serię, tak? A to. Aż wiecie, aż mi korci, żeby zrobić tak dla beki. <laughs> Nie wiem ile. No widzę, że 20, nie? 20 motyk zrobić dla beki. No 21 motyk. No ale nie, no bez przesady. Jakoś to wykorzystamy może w niebekowy sposób, ale chociażby po prostu lepszy sposób, tak? Okej, wyjdźmy sobie z naszej groty. Ja jeszcze was chcę zaprosić na mój drugi kanał, gdzie nagrywam stricte Transformice, na kanał Pauliny i na nasz wspólny serwer Discord, gdzie możecie z nami popisać, tak? Jest fajnie, miło i tak dalej. Okej, słyszałem to przy tym szkieleta słyszałem. Chodź tu. Ja tutaj sobie wejdę trochę głębiej. O, oddaliłem trochę mikrofon, bo widziałem, że był problem taki. Właśnie, że był za blisko, ale teraz nie wiem, czy gra nie jest za głośno. Właśnie, już dużo zmian. Generalnie mam dwa monitory. Ja teraz widzę idealnie OBS, jak mnie słychać, jak słychać grę. I gra jest strasznie głośno. Ja to muszę w takim bądź razie przyciszyć. Mowa to nas w sumie nie obchodzi. Dobra, nie wiem, czemu wszystko tak głośno. Teraz jak będzie? Czekajcie, bo patrzę na te monitory, nie ogarniam sterowania. Dobra, powinno być na pewno lepiej. Okej, jest świetnie. Najwyżej będę miał problem potem znowu z montażem. Endermany chcemy zabijać, bo perły, tak? Wiadomo, Ender perły są koks. Wezmę sobie tą pochodnię, zamienię na tarczę. Bo i tak, z tego co widzę na montażu, wszystko ładnie widać. Nie mogłeś mnie widzieć. Tam nikogo nie ma, dobra. Ale to jest trochę risky, Ej, miałem tarczę, nie zgadzam się ani trochę z tą decyzją. Wiecie, co byłoby super znaleźć? No co jest w ogóle? Ja to w poprzednim odcinku poruszałem. Ja mam jakiś nie tak świat, jak chodzi o resp mobów, tak samo. Spoko byłoby znaleźć... To się nazywało pradawne, opuszczone coś tam kopalnie, nie wiem, tam gdzie jest Warden, ta cała siedziba. To byłoby super znaleźć. Widzę, że jest idealny na to w sumie jaskinia. Ale problem w tym, że to jest no, dobra, powiem to, zajebiście rzadkie, ta?
I prawdopodobnie tego tutaj nie będzie. Ale zobaczymy, chciałem bardzo to odnaleźć. Zbierzmy sobie żelaza jak najwięcej. A i teraz jak jest która? Czwarta minuta, nawet nie muszę, słuchajcie, gry minimalizować. Niesamowite. Wow, w końcu. <laughs> Zapraszam was do pozostawienia oczywiście jakiejś oceny i subskrypcji, tak? Jeżeli chcecie więcej Minecrafta i wam się ta seria podoba oczywiście. A wiedziałem, że są osoby, którym się to podoba. Więc zapraszam, tak? Jeżeli chcecie więcej. Jak chodzi o Don't Starve'a, to delikatnie tak małe przerwy są, bo będę szczery, nie będę oszukiwał. Dla mnie ta gra jest naprawdę ciężka. Nie tylko po prostu, że jest taka trudna, wiadomo. Tylko ona działa ciężko na psychę, nie? I naprawdę ciężko się w nią gra i ja nie mam takich nerwów, żeby po prostu tak lamić. Nie? Naprawdę, ja nie mam psychy na to. Ja się muszę nastawić na odcinki i wiecie o co chodzi, bo to mnie wykańcza. Co jest? To jest ta nowa tekstura nietoperza! Niby ma niby większe hitboxy, czy hitboxy, to nie wiem, ale... O, bo lepiej go widać, jakoś nie mogę go trafić. Bo niby poprzednia tekstura nietoperza była nienaturalna, z tego co czytałem opinię, dlatego to zmienili. Z czym się kompletnie nie zgadzam, no ale... No niby tak było. Mogło coś... No coś w tym może jest, bo rzeczywiście jak się tak idzie doglądać niesamowicie szczegółowo, to może tak jest, ale to dajmy, przesada. Wolałem stare nietoperze, jakoś bardziej mi się podobały, ale no wiecie, nie będę się tam kłócił, nie? No bo nie ma co przecież. <laughs> Zmienili i kropka. Czekajcie, gdzie ja byłem, a gdzie mnie nie było, bo ja nie odnajduję się w tej jaskini ani trochę. Diamenty pewnie dalej się będą respiły jak nienormalne. To jest pewnie rzecz nie do ominięcia, o inaczej. Sprint mi się skończył. Dobra, to na spokojnie. A, ty skubany draniu. Co myślałeś, co? Przewidziałem to. Zgniłe mięso by się przydało, żeby je pozbierać na wieśniaków, ale jestem trochę teraz w kryzysowym momencie. Chwila, przecież mogę sobie upiec to. Dobra, to sobie upiekę. Niech to się piecze, a ja się tu rozejrzę nad ciekawymi może dla nas rzeczami, takimi jak na przykład ruda żelaza czy złota. Że złota w ogóle nie zbieram, nie? Olewam to strasznie ten temat, ale jak na razie do piglinów nam się nie śpieszy, a złoto jeszcze poza tym to do czego? No do złotych marchewek czy innego takiego tego to... Ja myślę, że złoto to raczej będziemy zbierać w momencie, kiedy będziemy już mieli nether. A to już naprawdę za niedługo, bo mamy już tyle diamentów, że... Jednego bym do lawy wrzucił, bym jakoś mega tego nie poczuł, wiadomo. <laughs> No taki... Aż tyle, tak? Dużo naprawdę. Dobra, zjem. Pomimo, że trochę zmarnuję, bo to daje więcej mięsa niż jak teraz nie miałem go, ale żeby się wygenerować, bo nie mamy żadnej zbroi. Naprawdę jesteśmy bardzo łatwym punktem do zabicia. O.
Kto by pomyślał, czekajcie, to czemu ja nie zrobię sobie zbroi diamentowej? <laughs> Boże, czekajcie, bo ja muszę pokazać pewne statystyki. Tutaj są statystyki. Czas gry, godzina. Rozumiecie to? Niecała godzina była, jeszcze jak miałem te 43 diamenty. To jest taki właśnie poziom tego świata, że on z nim jest coś nie tak. Ja ledwo weszłem do pierwszej lepszej jaskini i już mam 50 diamentów pewnie, bo ta ruda teraz też się trafiła taka posrana. 49, no to prawie 50. O, no to już mam 50. W sensie, no okej, nie? Tam jeszcze więcej diamentów. No Minecraft jest ewidentnie popsuty. A bo ja może mam jakiś biom, nie wiem, może rzeczywiście ja jestem na biomie, gdzie się więcej diamentów respi, bo wiem, że takie coś jest, że pod danym, znaczy się biomem jest jakby większy resp konkretnego minerału, ale no bez przesady, no myślę, że aż tak by raczej nie zboostowali respu diamentów. Boże, już mam prawie stack diaksów. Po godzinie grania, tak? Oczywiście, zaznaczając to. Mieliśmy iść do cave'ów, do mineshaftu, ale ja nie wiem, gdzie to jest. Ja to totalnie zgubiłem. Wiem, że miałem w planach tam pójść. <gasps> On mnie goni! Ej, nie bij mnie! Ej, ja nie chciałem na niego naprawdę spojrzeć, nie? No, to był koniec ewidentny, nie miałem jak tego uniknąć. Nie, nie będę jakoś tak mega... Może odreagowywał agresywnie? No ale szkoda. Pójdę spać. No szkoda bardzo, nie? Ja pierdzielę, ale to był jumpscare. <laughs> Jest taka modyfikacja do Minecrafta, która pozwala pobrać jakiegoś potwora, który straszy, ta? Ale wiadomo, my gramy w Basic Minecraft. Ja, ale to jest ładnie. Trochę mi kratki aż zjadły, nie? FPS-ów zabrało. 52 diamenty. No, co jest nie tak z tą grą? Komputer i rasową. Dobra, kill off, na pewno kill off diamentowy. Na pewno mieczyk, tylko zaraz zrobię sobie patyki, nie? Miecz, wiadomo. Zrobię te patyki może. Tutaj przepalę ciebie, tu przepalę... Aha, no nic nie przepalę. No i czekajcie, co by jeszcze było warto zrobić, tak może... No wiem, że zbroję, ale tak innego, to może bardziej by taki enchant, ale... Stół do enchantowania, ale wiecie, obsydian trzeba wykopać, to zaraz zrobimy naszym kilofem. No dobra, no co ja mogę zrobić? No skraftuję już tą zbroję. Jeszcze nigdy tak nie miałem, że zanim skraftowałem diamentową zbroję, to jeszcze nie miałem szansy skraftować żelaznej, nie? Słuchajcie, ja w to nie wierzę. Nie, to jest... No trochę przesada, no nie chciałem tak... O, no nie podoba mi się to. Wszyscy by się inni pewnie ucieszyli, ale mi się to szczerze nie podoba ani trochę. No dobra, no taki świat się trafił. Niech będzie, ta? Myk. Dobra, no to w takim razie dzisiaj będziemy raczej też chodzić po jaskiniach, bo chcę znaleźć teraz od razu może obsydian, ta? 64, a 61 mam tego, ale niewiele do staka brakuje żelaza, więc od razu włożę tutaj. Do pieca, niech się robi. A my idziemy do jaskini. Chyba nie tej samej, bo to nie ma co chodzić w kółko to samo miejsce. Pójdziemy sobie gdzieś indziej, tylko pytanie, czy będzie gdzieś indziej jakaś fajna jaskinia. No nie konkretnie aż tak fajna, nie? <laughs> Mamy nadmiar diamentów, obecnie mamy 23.
Co goś mi robił? Bez przesady. No to w sumie jest taki biom górzysty poniekąd. To w sumie może być tego wina? Nie wiem. Dajcie koniecznie znać, bo... Znaczy pewnie już daliście w poprzednim, ale jeżeli nie, to dajcie w tym odcinku, bo rzeczywiście trochę mnie to zastanawia. Bo to naprawdę pierwszy raz, kiedy w Minecrafcie miałem taką sytuację. O, to jest ta jaskinia, dokładnie. Ta głębina. A o dziwo, do głębin miałem nie wchodzić na początku serii. Takie miałem postanowienie, ale potem pomyślałem, że nie będę wybrzydzał, bo rzeczywiście kto by wybrzydzał. <laughs> No i to chyba był dobry ruch poniekąd, jakby patrzeć na rozwój, nie? Naszej postaci. Jakaś jaskinia. O, żelazo. No, żelazo nam się przyda, jak najbardziej. Siup, nie będę na to oszczędzał tego diamentowego kilofa, bo no nie ma co go oszczędzać. Naprawdę, po co? A jak każdy wie, kopanie węgla jest dosyć nudne i nikomu się tego robić nie chce i dlatego zawsze są wraki, nie wraki, tylko braki węgla na każdym świecie. Bo nikomu się tego kopać nie chce. Co najmniej tak ma każda osoba, którą znam. Razem ze mną. Zawsze mam problem z węglem. Nawet bywało, że robiłem sobie stakami węgiel drzewny, nie? Że mi się bardziej chciało drzewo rąbać niż zbierać węgiel. A to jest jeden z najważniejszych przecież materiałów, tak? Minerałów. Dobra, myk, żelazo. Żelazo będzie mega potrzebne, jak będziemy sobie enchantować książki, a następnie te książki nakładać na narzędzia, tak? Fajnie byłoby znaleźć wioskę, bo tam będą na pewno jacyś villagerzy, którzy nam takie właśnie książki zaoferują. A najlepiej byłoby takiego sobie villagera zabrać, porwać sobie go do łódki, zanieść gdzieś do nas tutaj. Nie, chociaż nie wiem, jak miałbym to za cholerę zrobić. Pewnie bym od cholery zrobił tego, torów i wagonikiem bym go przeniósł, jak zawsze to robię. No i napierdzielać w niego, aż mending będzie, ta? Bo szczęście, o! No nie wiem, czy szczęście, bo jak znajdę taką jaskinię po raz drugi, gdzie będzie tyle diamentów, to... No to ja już nie wiem, co tutaj mam dalej robić, po prostu iść na smoka. <laughs> Mek, mek. Generalnie seed ja wam podałem, ta? F3. Nie, F3, czekajcie. Chyba komendą się... Ja mam wyłączone komendy. Działa seed? Działa, o. To jest seed mojego świata. Dla osób, które mi nie wierzą, że w tej jaskini było tyle diamentów, to wpiszcie sobie ten seed i sami to zobaczcie, że tak było, bo to jest ostatnia rzecz, jaką chciałbym zobaczyć w komentarzach, że ktoś mi mówi, że nagle sobie, nie wiem, podrzuciłem. Ten świat po prostu jest jakiś nie po kolei. Nie wiem, może dlatego, że pisałem dat? Nie mam pojęcia, czemu tak jest. Może rzeczywiście tak jest po prostu w Minecrafcie, ale ja o tym nie wiedziałem, bo jestem pod kamieniem czy coś. Rzeczywiście może ten 1.24 ma w sobie coś takiego, że jest trochę obesrany z tym. Z oczywiście... Jezu, ile to jest tego węgla? Zaraz diamentów, tak? Chciałem powiedzieć inaczej. Innego słowa chciałem użyć, ale niech już będzie to. Fajne jest to, że mamy dużo expa i tego expa nie tracimy i najprawdopodobniej nie stracimy do momentu, aż nie zrobimy pierwszego enchantu. To mi się bardzo podoba. Nie wiem, czy nie za ciemno, bo jednak nie zwracam tu uwagi za bardzo w OBS-ie. Dla mnie jest jasno, ale no nie wiem jak dla was, więc może jednak będę miał tą pochodnię w ręce.
No to długo, żebym ją ponosił, nie? Chciałbym znaleźć Wardena, bo nie wiem, to jest dziwne. Generalnie u Pauliny na kanale, tam kiedyś nagraliśmy chyba odcinek czy dwa odcinki z Minecrafta. Tak samo. Od razu ta seria, wiadomo, się uśpiła, ale tak nieistotne, nieważne. Na drugim odcinku właśnie znaleźliśmy tą jaskinię. Od razu, raz, dwa, nie? Najrzadszą strukturę w całej grze żeśmy znaleźli. Od razu. I to był pierwszy raz. To nie jest bóg, to jest dosłownie latający biom. O, i emerald, ja tam idę. I to jest dosłownie pierwszy raz, kiedy w życiu widziałem strukturę Wardena, nie? Naprawdę. Ej, lagi są. Wow! Ej, jakie to jest zajebiście ładne miejsce! Chyba się przeniesiemy z tym domkiem, mi się wydaje, nie? Ja pierdzielę, ale ładne miejsce. F3 sobie kliknę, żebym wiedział, gdzie to jest. Dobra, mamy tutaj, wiadomo, jaskinię. Ale jakoś tak mnie nie zachęcają. Może kiedyś się podwiedzam. Jezus! Ej, ja na pewno nie dałem większych biomów? Ja muszę zobaczyć sobie na tym pierwszym odcinku, co ja tam wziąłem, bo jak wziąłem sobie powiększone biomy, to trochę masakra. Czy ten Minecraft po prostu taki jest? Nawet bez tych powiększonych biomów. On taki jest <laughs> rozrośnięty? Kuźwa, no bez przesady, aż tak? Jest naprawdę ogromny. Te biomy są tak ogromne. Dżungla! Czekajcie. O! Mam nadzieję, że będą pandy. Jak będą pandy, to ja je od razu zabieram do siebie, nie? Wszędzie jaskinia. Jaskinia przy jaskini. Każda z tych jaskiń prowadzi gdzie indziej i każda ma w sobie szansę mieć Wardena. Kiedyś pewnie będziemy to eksplorować, ale na razie... Chociaż miałem się bardziej zajmować właśnie tymi jaskiniami w tym odcinku. I w sumie miałem je szukać i znalazłem. Wow! To chyba pójdziemy sobie do dżungli, bo jakoś mnie to bardziej teraz interesuje, nie? Emerald. I ten emerald też mnie interesuje. Nie wiem, zebrać go czy nie zebrać, bo pewnie ja tego miejsca nigdy nie zgubię, bo to jest tuż przy bazie. A kiedyś będę miał efekt szczęścia na kilofie, kto wie kiedy. Nie no, zbiorę od razu, nie będę tam, wiadomo. I tak emeraldy łatwo się farmi. Prawie łatwo. W zależności na jakim poziomie gry. Najłatwiej to się zawsze robiło papierem, ja dobrze pamiętam. Mieć ogromną farmę trzciny cukrowej i gościa, który chce mieć papier, ta? Okej, to nie będzie łatwo zejść na dół, mi się wydaje. Ryzykować nie ma co. Pomimo, że mam diamentową zbroję, to i tak nie ma co ryzykować, czekajcie. Dobra, wiem jak to zrobić. Raz. Dwa i teraz. Nie powinno być opcji, żebyśmy się spierdzielili, nie?
No to właśnie, nie było. Dobra, zjem sobie mięsko, chociaż przeżyłem to. Myślałem, że umrę. Już miałem przed oczami śmierć. Czekajcie. Dużo tutaj jest... Od cholery jest tutaj miedzi. No to ja nie wiem. Żyła miedzi, nie? Może tak być, tak właściwie. Kto wie, ale nie potrzebuję miedzi. Jak na razie w miedź mamy wylane, naprawdę. Nie chcę tego. W przyszłości może to się trochę zmieni, ale jak na razie nie potrzebujemy. Po prostu poszukajmy tego, co nam potrzeba, tak? Wiele rzeczy takich właśnie pominąłem, co nam potrzeba. Czyli właśnie tak na przykład węgiel, żelazo, to wszystko tam za plecami sobie jest, ale już <laughs> ja widziałem, ile tego jest tam dalej, więc już to tam pominę sobie. Pozbieram to, co to mamy tutaj, nie? Bo generalnie ja myślałem, ja chciałem, ale ja dalej czekam na to, aż w końcu w tych grach, które zaraz wymienię, wyjdzie... Znaczy ta gra aż... Inaczej, aż te gry wyjdą inaczej, o, z wczesnego dostępu, tak? Czy Slime Rancher 2, co tam dalej jeszcze było w wczesnym dostępie? A, Sin, czyli taka mega fajna, klimatyczna gierka. Scrap Mechanic to bardziej czekam na aktualizację, tak właściwie, aż będzie ta nowa, bo ma być ekstra, naprawdę jaskinie i tak dalej, nie? Wow, oczekuję jak cholera. I co tam jeszcze w sumie? No, dużo gier generalnie, już mi ciężko je wymienić tak na przestrzał, musiałbym sobie zobaczyć, co ja tam mam. Ale na dużo gier oczekuję, aż w końcu wyjdą tak fajnie na, w cudzysłowie, pełną wersję. Bo naprawdę chciałem z nich zrobić fajną serię, tym bardziej jak Slime Rancher dla mnie jest tak sentymentalny, bo ja grałem od samych początków, nie? Totalnie jak tylko ta gra wyszła, była tam nawet nie wiem jaka wersja, gdzieś tam w recenzji tej gry znaczy się, na moim Steamie dałem, to podałem dokładnie z jakiej jest, od jakiej wersji gram, ale naprawdę takiej wstępnej, że jeszcze nawet nie było tego całego świata kamiennego, ta? Więc no. Płyta, fajnie. Okej, w ogóle spawner, to może to kiedyś wrócimy, zrobimy sobie coś ciekawszego. Kurde, brakuje tego miejsca. Płyty. No wezmę w ogóle, co ja robię? Wezmę sobie całą skrzynię, jedną i drugą. No przecież, nie? A, F3 sobie tutaj kliknę, żeby było na odcinku, żebym pamiętał. Dobra, lecimy dalej. Może kiedyś sobie zrobimy jakąś farmę zombiaków. A to byłoby naprawdę przydatne, słuchajcie, bo można by było zrobić taką przy okazji jeszcze farmę. Chociaż to raczej nie będę robił specjalnie farmy, ale łatwy dostęp, bo inaczej będzie fajnie się można było wymieniać z villagerami na pierdzielone emeraldy, tak?
No już jak na razie to mam to w głęboko i odbyciu, bo na razie nam tego naprawdę nie potrzeba. Do wioski nad się nie wybieram. Ale prędzej czy później będzie trzeba. Ta jaskinia taka dosyć słaba. Myślałem, że będzie lepsza. No wyglądała na epicką, bo zresztą dalej wygląda na zajebiście ładną, dużą, ogromną, głęboką. Ale nie jest taka. Ła? O ty gnoju. Dobra, mu ucieknę po prostu. Nienawidzę baby zombiaków. Zresztą to jest chyba... Nie wiem, jakie są statystyki, ale mi się wydaje najbardziej znienawidzony mob w całej grze. Baby zombiak. Nie, dajcie swoją indywidualną odpowiedź. Jestem ciekawy w sumie. Nie chciałem cię zabić, chciałem tam wepchać, żebyś się zamienił w utopca i był... <laughs> Poniekąd to jest klątwa, słuchajcie, zombiaków, nie? Nie mogą wejść do wody, która ma co najmniej dwie kratki, bo się utopią. Dobra, słuchajcie, będzie wam trochę ciemniej, ale ja jestem gotowy, żeby z nim teraz zawalczyć solo. Haha! Ależ to było proste. No. O, nie powiem bronić tarczą, chociaż mnie to trochę nie obchodzi, ale tarczą eksplozji, ponieważ to strasznie psuje tarczę. Nie wiem ile, dokładnie to nie wiem ile, ale naprawdę bardzo dużo zabiera. Pamiętam, że kilka eksplozji tam kiedyś mi zabrało z pół tarczy, nie? Czy na całą tarczę, pamiętam, że sobie zrujnowałem na tym, że eksplozję chroniłem. Lepiej po prostu sobie uciec i tyle. Najlepiej to w ogóle zabić creepera, mi się wydaje, nie? Dobra, czekajcie, już nie potrzebuję tego, to wezmę sobie Z. Tak, bo ja mam zmianę na Z. Było Z jak zmiana, no nie, po prostu mam tak wygodnie. No i jesteśmy oto właśnie w tej dżungli, którą przedtem widzieliśmy. Bambus! Ale to jeszcze nic nie znaczy. Ale bambus fajnie, bo zrobimy sobie farmę bambusa, a farma bambusa jest nam potrzebna zresztą po nic. No ale będziemy mieć farmę, bo kto wie, może kiedyś się sprzyda. Nie ma miejsca. To antezyt, czy ktoś tam nazywa, wyrzucę. No jedzenie się sprzyda, no nie powiem, że nie. <laughs> Mnie szturknął i się tak na mnie patrzy przez te 5 sekund. Dosłownie nic nie zrobił, nie? Śmiesznie to wyglądało. O! Przerzuciłem przypadkiem. No i właśnie z tym podwójnym monitorem jest to problem taki. Ale powiedziałem dziwne, złożyłem dziwne zdanie. Mając dwa monitory jest taki właśnie problem, że przypadkiem jak się przerzuci kursor na drugą stronę, to się od razu gra pauzuje. Czekajcie. No nie, teraz nie przerzuca. To nie wiem. To blokuję w tym momencie. Nie wiem, czemu tak było przed chwilą. Dobra, trochę żarcia sobie zbieramy. Ile świń?
Wiecie jak. <laughs> Nieważne. Takie porównywania to może nie wypadają. Możecie się domyśleć, ale ja wam nie powiem. Mój głupi humor. Generalnie w 1.25 doszły, no jeszcze nie teraz, bo ja jeszcze nie mam tej wersji nowszej, nowe wilki. I ponoć najrzadszy wilk, który jest, przy okazji naprawdę bardzo ładny, znajduje się właśnie na tym biomie, który właśnie znalazłem. Fajnie? W sensie, to jest najrzadszy biom w całej grze też, mi się z tego co wydaje. Czy taka polana jakby, lasek taki, goły las dżungli, nie? To myślę, że to jest chyba miejsce, na którym można by było najbogaciej, tak się mówi? No to <laughs> wiadomo, najbardziej prestiżowo zamieszkać. Na razie sobie wezmę koordynaty, żebym pamiętał o tym miejscu. Jest dosyć małe, bo tam już chyba nie ma, nie? Albo są. Dobra, nieistotne. Zapiszę sobie to miejsce i tyle. Kurde, mam ścinki delikatne. Nie wiem, czy coś mi się w tyle nie przetwarza? Chyba nie. Dobra, ale ja wam teraz zakończę ten odcinek w tym miejscu, ponieważ odcinek już trwa 27 minut. No i nie wiem, myślę nie krótszy, bo na razie jeszcze nie zdecydowałem nad tym, czy chcę, żeby odcinki trwały 40, czy właśnie to 25 minut. Dłuższe, czy takie bardziej średnie, bo krótkich robić nie będę. Raczej takie, no powyżej 20 minut, nie? Takie średnie będą długości. Tak, więc ja się z wami żegnam. No i widzimy się w następnych odcinkach. Oczywiście, jeżeli chcecie więcej odcinków serii Minecraft, to zostawcie jakąś ocenę, subskrypcję, a ja będę wiedział, tak? Napiszcie oczywiście jeszcze jakiś komentarz, nie wiem. Zwyzywajcie mnie, czy coś. No, na przykład i tyle, tak? Widzimy się w następnym odcinku. No to cześć. Ja jeszcze tylko sobie zabiję tą świnię. A tam jego, słuchajcie, przodek. Nie, czekaj. Tak! Bo Creeper miał być świnią. Każdy o tym wie. No, więc cześć.